Cześć, witam was bardzo serdecznie w naszej serii pod tytułem... Jaki to jest tytuł?
Skyland Survival.
Tak, ja jestem Karo.
A ja jestem Vertez.
No. No to co?
To może przeczytamy, jakie mamy zadania do roboty tutaj.
<laughs> Zaczynamy? No to dajesz.
No to zadanie pierwsze. Stwórz generator kobla. To, to będzie dla Karo. Dwa. Zbuduj dom. Trzecie. Zbuduj monster trap. Cztery. Zrób wielkiego czerwonego grzyba. <laughs> Piąte. Zrób wielkiego brązowego grzyba. Szóste. <laughs> Zrób...
Ściągnę go ze stopy i ci dam.
Okej. Okay. Szóste. Zrób mosty łączące wszystkie wyspy. Siódme. Zbuduj farmę melonów. I ostatni punkt, chyba już najłatwiejszy. Stwórz diamond block. No, tutaj mamy diamenty. Może nam żaden nie spadnie.
Tak, tam... Ciekawa jestem, jak my to w ogóle zorganizujemy, żeby je wydobyć, nie?
No właśnie też się nad tym zastanawiałem. <laughs>
No i powiedz mi najpierw, od czego zaczniemy, bo potrzebna do generatora jest lawa i woda.
Lawa.
I wiaderko.
No to wody mamy tutaj trochę, ale żelaza i nic innego tutaj nie mamy. Myślę, że zatniemy to drzewo, no nie, i jakiś sobie trzeba będzie most skołować.
Tam jest... I kurna, tam jest trochę węgla. No tak lipa taka trochę, <laughs> powiem ci.
O, tam jest gruba impreza w dziurze, widzę. <laughs>
No nie, już mi spamują. O co za ludzie.
O, to ci spamuje.
Dopiero jak, jak zaczęłam nagrywać. Nie mogli się wcześniej obudzić.
A może tutaj pod nami coś jest ciekawego?
To kap dół.
Fuck, nie pod sobą.
<laughs> Obudził się, nie? Dobra, to może jakieś takie pseudoschodki przynajmniej zrobimy. Tam do kopania.
Mm-hmm. A tu mam trochę dirtu.
O! Mam nasion... Oj. <laughs> Sorry.
O, twoje na środku. Dobra, dobra, kop, kop, kop. <laughs>
E, dwadzieścia tego drewna mam.
Mhm.
Także starczy na crafting boxa.
Dobra, ale będziemy potrzebowali... A nie, dobra, dobra, nie, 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 za młoto złapałem.
Mm, zrobić ci kilofa?
Mhm.
To dwa zrobię.
Okej.
E, łapaj. W dziurkę wpadł.
Yeah. Prosto w dziurkę. <laughs> Dobra. A tutaj pokopię trochę.
No to kopaj, kopaj tam.
Yeah. No nie, może tam sadzonkę złap, żeby nam nie spadła.
Baby do garów? Czy do kopania? <laughs> A po co ci do kopalni?
Yeah, it's a Minecraft w końcu. <laughs>
Kurna, ale nic nie spada, wiesz?
No, lepiej, żeby spadło.
Wiesz, no, drzewa są jeszcze na innych tych wyspach, nie?
No w sumie. W sumie to nie jest skyblock taki, no nie, no to już nam to wisi trochę.
Ale uju.
Jej, mam to. Węgiel.
Co masz?
Węgiel.
O!
Ale lawy jeszcze nie widzę.
W lawy, no nie wiem, nie wiem.
<gasps> Fuck. Shit.
Lawa?
Nie, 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 tutaj jest po prostu dziura i bym zaraz wyleciał z wyspy.
O.
<laughs>
Tylko wiesz, jak się dokopiesz do tego diamenta, to, to, to nie kop <laughs> dalej.
Mhm.
Jak będę walić w liście, to spad, może spaść sadzonka?
O fuck, o fuck, o fuck. Um, chyba małe prawdopodobieństwo jest, że spadnie.
Fuck. Kilka kwadrac... tych, e, Boże, sześcianów liści zostało, nie?
Dobra, bo ja tutaj... Mhm.
To za co ja się mam wziąć, bo ja już nie czaję pomóc ci kopać tam.
Nie wiem, ja tutaj mam hardkorowe rzeczy.
O kurna, ile dziur!
<laughs>
Daj mi kobla!
Czekaj. Dobra. Mm, ile chcesz kobla? Dam ci połowę mojego. Masz.
Okej. Okay. Tym...
Albo nie, wiem, wiem. Yy, nie, ja tego celowo nie złapałem. Masz cały kobel i może zrób jakiś most do drugiej wyspy, co?
Okej. To może tam do tego mobiarstwa zrobię, co?
Dobra. Mm, nie wiem, nie wiem. Myśla, myślałem o bardziej przyjemnych wyspach obok.
Masz patyki?
<laughs>
<laughs> Ale to kurde... Mm, tam jest trochę węgla, ale co pospada. Tam są melony, żarcie.
No.
To chyba dobre będzie posunięcie.
Żarcie chyba nam się przyda.
Dobra, to na razie zrobię mostek na jeden, bo nie wiem, czy mi starczy.
Mhm.
A ty jak tam się dokopiesz po więcej,
No dobra, dobra.
mm, to wtedy się coś innego zorganizuje. Tylko wiesz, będzie taki kurna slalom, także uwaga.
O fuck. <laughs> Spoko.
Ja pierdzielę.
O, baga. <laughs> Jaki hardcore ja tu robię.
O, o!
Dobra.
Ty tylko weź tam nie spadnij, nie?
Ej, wiem, wiem, ja teraz się boję niżej kopać. To dobra, ścianę trochę rozkopię. Po prostu powiem tak, że tą wyspę sobie zostawimy, no nie? Tak.
O, dobra, mam melony.
Nie!
Co masz?
Nie, cobblestone mi spadł.
O!
Dobra, kopię pod sobą. Nie. Oh yeah. Nie, serio, serio to widziałem, że pode mną coś jest. Dobra, jak tutaj sytuacja? Mm, węgiel z, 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 wykopię. <laughs>
Z, z, z? A co ma z, z do wykopywania?
Zdobędę. <laughs>
O, no tak. Wyleciało ci z głowy, co?
Tak. Czajesz?
A
Nie wiem, co ja tu zrobiłem, ale dobra. Postawię dirta i idę stąd. <laughs>
trochę sadzonek pozbieram z tego, bo kurna, tu jest pełno trawy, a sadzonek na dwadzieścia trawy wypadają ze trzy.
Mhm. A, no wiem o tym.
Nawet nie.
Jest, pierwsze walnąłem i już mam sadzonkę.
Częstotliwość.
Bez kitu.
Farciuch!
Motykę będziemy musieli zrobić. Jest, drugie.
Najpierw to wypadałoby zdobyć wodę, słuchaj. <laughs> Jakąś.
Woda.
Już, słuchaj, o wiaderkach nie myślę.
Hop. Shit. Bez kitu żelazo potrzebujemy. Widzisz gdzieś jakieś?
No.
Fajne? Czy niekoniecznie?
Wiesz co? E, nie wiem, ale tu też by się wypadało w tą górę wkopać.
A, tutaj pod nami. No okej.
Mhm.
Także ja sobie tutaj już podkop zrobię.
Mhm. Okej.
E, masz kilofa jeszcze?
Mam. Tę końcówkę.
Cały, czy?
Końcówkę.
<laughs>
No tak sobie myślę o przejściu na tą kolejną wyspę z wodą.
Aha, to słuchaj, wiesz co, to poczekaj.
W sumie też tutaj z krową jest bliska. Tam jest żelazo na tej.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
To, o, patrz, patrz, patrz tutaj. O, lecimy do...
O!
<laughs> Lecimy do niej.
No chyba tak, tylko czy kobla nam starczy na podstawie... Wiaderko trzeba zdobyć, to byśmy wodą spłynęli, by było git.
Mhm.
O, masz jeszcze... O, to masz jeszcze tego. Trzy kawałki. Ale może ci się przydadzą.
Dobra. Ja tutaj zrobię...
Zaraz się okaże, że ja kobla znajdę.
A co, nie ma tam kobla?
Znaczy, nie kobla, tylko tego. Boże, no.
Żelazo.
Żelazo, no, no, no.
Kobla. Będziemy jeszcze potrzebowali kilo właśnie z żelaza, więc... Hmm. Dobra.
Tutaj definitywnie nic.
Taki sobie średni most. Ten most będzie prowadził na drzewo na tą wyspę, okej.
Na drzewo?
No.
<laughs> Może być.
Dopiero później się przerobi.
Średnio zaawansowany parkour.
Ewentualnie. Tak. <laughs> Takie schodki w dół się zrobi jakieś. <laughs> Jak to? Jak?
W... O, mam węgiel!
Okej.
Jej! <gasps> O nie!
Co, spadł?
Nie jeszcze. Ale było blisko.
Okej.
O, tam też jest jakaś dziura.
Dobra, jakby co, też ci tutaj pomagam z drugiej strony.
A nie, bo ty tam kopałeś. Ech.
<laughs>
Dobra, uwaga.
Dawać mi kobla.
Nie spadł. <laughs> Jest dobrze.
Jak na razie, jak na razie mam jeden kobel w plecy. Także luzik. <laughs>
E, tam kobel. Gorzej jakbyś cały spadł.
No. Z rzeczami. <laughs>
<laughs> No.
A właśnie, wypadła tam sadzonka z tamtego drzewa?
Um, nie.
A to menda. <laughs>
Właśnie, słuchaj, zrobiłeś tam ten mostek? Bo tam jest drzewo.
Mm, tak do połowy.
Ja mam jeszcze dziewiętnaście kobla, także jakoś tutaj.
E, to luzik. No to wiesz, wskakujemy na drzewo, a później się zrobi na górę.
No okej.
Właśnie, może jakieś pochodnie?
Tak. No to mówiłam, żebyś zrobił. Patyki ci dawałam.
A, a, sorry, sorry, to nie słuchałem. <laughs> Fuck, myszka mi się rozłączyła, dobra jest.
Dzięki! Mm.
M, M.
Się po prostu, no, foch forever, nie?
No, no byłem zajęty, Karo.
Tak, kopaniem.
Mhm.
O, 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 o. Bo znowu sadzonki pospadają.
Dobra.
Jeszcze może...
No ale to i tak pos... No nie.
Co?
Ach. Nie, bo dirta mi zbrakło, a koblem nie będę na razie podstawiać.
Aha. Tam jeszcze... O, pimpek. <laughs> Mam jeszcze dziewięć.
A to za oknem.
E, to taki inny pimpek. Dobra, to ja się przekopuję na dół drzewka. Ten, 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 ten.
Na dół drzew? Aha. <laughs>
<laughs> Patrz, sadzonka!
No nie. Sadzonka, no.
Jej. O, nasionka. O właśnie, dawać mi tutaj światło. Jest, to jesteśmy bezpieczni. O tam, o fuck. Prawie się spojrzałem w Endermana, ale był za daleko. Tak więc udało się nam. Yeah.
Dobra, drzewko już stoi.
Mhm.
Teraz niech reszta... Po... Ty, ale jak te liście tu zginą.
Mhm.
No nie. Fail.
A ja mam dirta jeszcze trochę, mam jeszcze kobla. Także spoko. Właśnie mówiłem, że trzeba będzie schodki zrobić.
A... No powiedzmy, przesuń się.
No. Co tam się dzieje na tej wyspie z dyniami? Lol.
<laughs> Nie wiem, nie widzę.
Ostry hardcore.
Z jakimi dyniami?
Uff.
Tam jest creeper.
Mam sadzonkę, prawie mi uciekła.
Jaka impreza, nie?
No właśnie, o to mi chodziło.
Ile ich tam? Mało się nie spojrzałam na Endermana.
No ja to samo przed chwilą.
Ja pierdzielę.
Ile tam creeperów jest, co to się dzieje? Raz, dwa, trzy, cztery, tyle szkieletów, lol.
No. Wyobrażasz sobie, co zostanie z tej ma- tfu, wyspy. Ma z tej mapy? Jak one powybuchają wszystkie?
No.
No nie, tak to mi drzewo nie... Noch.
A wiesz, co jest najgorsze?
Psia krew. Co?
Że nie powinno być aż tak dużo tam ich. No bez przesady.
Nie?
Poziom trudności mam na... No, normal, easy, nie wiem. Na jedynce. Lol.
O, oj. No to słuchaj, nie za ciekawie.
Co? Co, Karo?
Masz jeszcze trochę kobla?
Mhm.
To, to weź tu, tam, palnij.
No, to, to weź, no, no, okej. <laughs>
Jakaś kość by się przydała, słuchaj.
Kość. E, naj, najbliższą kość mamy gdzieś tam.
No, żeby to...
Co ten Enderman trzyma? Kwiatka trzyma.
Jaka tam jest impreza, nie?
Enderman trzyma kwiatka. Chcę ci prezent dać. <laughs> No.
Żartujesz?
Ale Karo.
Na której wyspie?
Karo, trzeba trochę przerobić ten twój mechanizm. No, tej, tej z imprezą. Aj, sorry.
Ja pierdzielę, no nie. Kurna, tam jakby się poszło, to masakra piłą mechaniczną.
No.
Bomba atomowa w jednym.
<laughs> Wietnam.
<laughs> Battlefield w, w Minecrafcie, no.
No to weź tam trochę rozkop tego kobla. To złapię.
Dobra. Łapaj. To.
Mhm.
I to. A to już sobie poradzę w łapaniu.
Dobra.
Tylko tutaj znowu, bo to kurna pod ukos idzie.
No właśnie, miałem sobie skminić.
Co miałeś sobie zmienić?
Kill off. Zwykły.
O. <gasps> Tam jest creeper!
Gdzie u nas?
No, tam.
Oh fuck.
Czekaj, wycofujemy się. <laughs>
<laughs> Dobra.
Trzeba jakiegoś crafting boxa i, i miecza zrobić.
Mhm.
Bo tak to... A nie, craft... Tam jest. No nie!
Czekaj, czekaj. Mi starczy na craftinga.
O, to, to rób. Ja zrobię patyki.
Okej, to ja go stawiam tutaj. Jest już.
Okej. I dwa miecze.
Ej, ten creeper.
Tak.
On, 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 on skacze, tak. <laughs> Mam.
Masz kobla? To bym kamienne zrobiła.
To... Nie wiem, łap.
No, nawet starczy.
No, trochę, trochę mam jeszcze u siebie.
Dwa i dwa. Proszę, ja ciebie. Łap.
Dankę. Idę na rzeź.
I...
Chyba że zrobi skrzynkę.
Po... E, no, mo można by zrobić.
Czy nie chcemy marnować materiałów?
Wiesz co, zostawimy to tutaj.
Tu jeszcze szkielet jest. Oh fuck.
Profilaktycznie wszystko zostawię, co dość istotne.
Ten creeper się wycofuje na spawn nasz, a tam w dziurce nam się pojawił szkielet.
O, szkielet! Przyda się.
Dobra.
One są jakoś niestrasznie groźne.
Fuck.
Pierdut! No wiedziałam po prostu.
<laughs>
Dobra, to najazd teraz na...
Wow. Uważaj.
Jak mnie wypieprzysz za mapę, to nie wiem, co ci zrobię, nie? No i dał mi tylko... No nie!
Co?
Boże, jaka sknera. No tylko strzałę dostałam.
Ej, dlaczego tu się szkielet pojawił, jak tutaj ładnie oświetlone było?
Wiesz co, to może, może... O.
No, bez lipy.
Bo to nie będzie bezpieczne.
No.
Tutaj jaka impreza, no nie? To jest, jesteś pewny, że to była jedynka?
No?
Tak na sto procent?
<laughs> Dobra, w drugim odcinku to opanujemy. What the fuck?
Ja pierdzielę.
Uwaga, uwaga, szkielet się na nas czai. O, spadł, dobra. Creeper. Uhu. Yeah.
Wiesz co, ja już creeperów mam dosyć, jak na razie.
Nie, dobra. Jak na razie... Patrz, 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 patrz. <laughs> Wszystkie się powybijały.
No nie.
Dobra, opanowana sytuacja z tej wyspy.
Tak, wszystko jest git, tylko teraz pytanie, co teraz? Gdzie jest lawa i w ogóle?
No właśnie, może, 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 nie wiem. Chodźmy tam tą wyspę trochę przekopmy.
Ała!
Co to było?
Dostałam! W plecy!
To nie ja. Dobra, idę stąd.
Tam, tam to jest... Nie, no, za dużo szkieletów tam jest po prostu.
<laughs> Okej.
Kurde. Hmm. Tutaj lawy nie będzie raczej.
Ale żelazo będzie.
Tak, tylko że zobaczysz jak z brzegu, nie?
A, kilofu nie mam.
Tu się woda by przydała. Ty w ogóle obczaiłeś, gdzie jest to żelazo? Po której stronie?
Mm, po tej, po tej, po tej, o tutaj.
Okej.
Dobra, coś schowam do skrzynki, co może się przydać. Sadzonka, czemu nie? Nasionka na pewno się przyda, to, to, to kobla schowam, niepotrzebny. Dirt. Połowę mogę schować.
No, dirt nam się przyda, bo wszędzie jest pełno kamienia tylko.
Okej, o, patyki, dzięki za patyki w skrzyni. <laughs>
Spoko, spoko. Mm.
Jeszcze trzy kobla.
Ale bym za mapę wyleciała. Dobrze, że na shifcie wszystko <laughs> robię.
Ja też tutaj cały czas.
Dobra, będzie lewitujący crafting box. Chyba się nie obrazisz.
Nie, nie, nie. Uff.
Kurna, to może obuduję. Będziemy łazić po tej.
Nie.
Ty, ale to drzewko nam nie wy... <laughs> No nie.
Co? Da radę, da radę drzew.
Cio, nie ma miejsca, gdzie by postawić to drzewko. Te schody trzeba jakoś inaczej ulokować, no.
Może na innej wyspie? Drzewko.
Drzewko?
Dobra, jestem, jestem w żelazie.
O. Tylko nie kop, bo możesz go nie zebrać, bo tam jest...
Dobra, mam jeden.
O!
Mam drugi.
Bo tam nie ma w ogóle podstawki na czo... Na, na czo mógłby spaść.
Nacho.
O, dobra, mam miejsce na drzewko. Mm, na tej wyspie. Dobrze, żeś powiedział, bo nie pomyślałabym o tym.
Mhm.
O.
Dobra, żelazo zabezpieczone.
Tak?
Mhm.
O. To zbieraj.
Kobla postawiłem pod nimi luzik. Dobra, mam.
Tylko że żelaza chyba nie, nie zbierzesz tym kamiennym kilofem.
Zbiorę. Czym innym bym zebrał żelazo? Złotym?
Tak?
<laughs>
A, no... O Boże.
Z diaksami ci się pomyliło?
Fail. No, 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 no.
Wiem, wiem.
Jakie tu są dziury! Ja cię pierdzielę.
Uważaj.
Jakieś zabezpieczenie trzeba walnąć, bo to po prostu...
Mhm.
Zabezpieczenie z dirta. Ach. No cóż.
A tutaj dookoła rozkopuję wy... wysepkę. Tak?
Tylko powiedz mi w takim razie, skoro ty ją tak tą wysepkę rozkopujesz, to powiedz mi, co my z tą skrzynką tutaj zrobimy?
Uważać na górze. No, no, no. Mhm. Nie wiem. <laughs>
To wiesz co? Czekaj, ile ich tam jest na naszym respie przy łóżku? Postaram się ją przenieść, ale ile z tego wyjdzie, to nie wiem.
Mhm.
Dobra, może będę miała tyle miejsca w eku, także zostaw tam co, co ważniejsze.
Dobra.
Albo może i nie zostawiaj. Zmieści się wszystko.
Właśnie, musimy zrobić ten. Przetapiarkę.
Przetapiarkę, w sensie piecyk.
Przetapiarkę. O, achievement dostałem za piecyk.
Piecyk. Za co?
Za piecyk.
Uuu.
Ale nie mam tego. Węgla. <laughs>
Moje gratulacje. Aha, no tak, bo ja mam.
Masz węgiel? Okej.
A... Tu jest podkopane, no standardowo.
Okay. Mhm.
Nie ma gdzie drzewa posadzić.
<laughs> No sorry.
Kurna. Dobra.
O, tam jest Enderman. Z czym Enderman stoi? Stoi z kwiatkiem.
O, Boziu.
Tam.
Masz pozdrowienia od mamuśki.
<laughs> Dziękuję, też, też, też pozdrawiam.
Fanie desperado. Boże, drogi, no nie. Ale przeniesienie zakończone.
Mm.
<gasps> Tam jest!
Co, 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 co? Co jest?
Impreza. Tam. Pamiętasz?
A, no tam zawsze jest impreza. Tam studenci mieszkają.
Jest. Boże, jest creeper, jest, jest impreza.
Wybuchowe. Hmm. Mamy...
Co tam robi Enderman?
A teleportował się. Dzień mu szkodzi.
Dobra.
O, właśnie, uciekł. Nie, on sobie tak lata. O, co tam było?
Przetopiłeś tego, tego? Tu piecyk postaw.
A, ja tam piecyk postawiłem i czekałem na ciebie. Okej.
Spoko.
Dobra, mam nadzieję, że... O, tu prawie spadłem. Że mi nie spadnie. O fuck, ja bym spadł.
Mm, to...
Dobra.
O fuck, o fuck.
Okej.
O,
Idę tam do ciebie.
Dobra, to teraz który, na którą wyspę zrobimy przejście? Gdzie może być ta pieprzona lawa, powiedz mi?
Nie wiem.
Tam jest woda. No wszędzie jest woda, a lawy nigdzie nie widzę.
Bez kiedy mogliby takie nam dać coś.
No jakąś taką skrzynkę czy coś.
Może może na górze? Nie. Wow, siema Enderman. O, kwiatka mi przyniosłeś.
O, chciał dołączyć do escape'a. Dlaczego on trzyma kwiatek w rękach?
O, patrz, patrz, Karo, kto chciał ci dać kwiatek, widziałeś? Patrz, postawił ci nawet kwiatka, zobacz. Patrz, tutaj, tutaj.
No nie żartuj.
<laughs>
Bez kitu?
Nie. <laughs>
O.
Oj, patrz. <laughs>
Jezu! Ja pieprzę, nie!
Ale bez kitu on chce ci dać kwiatka. Dobra.
Edek, nie strasz!
Edziu, odejdź. Wystarczy, że mnie w amnezji straszysz. <laughs>
Nie tylko ciebie.
No. Dobra.
Ja pierdzielę, no nie.
Masz tam węgiel, dobra, już zabieram. I poproszę go tutaj. Okej, przetapia nam się.
No nie!
Co?
A im się do konferencji teraz zachciało.
Kto?
Nie wiem, jakiś Ewa coś tam, lols.
Lolus? O fuck, o fuck, o shit. O dobra, już. Bo spojrzałem się na Endermana i się na mnie spojrzał. <laughs>
Twoja reakcja.
No.
O fuck, o fuck, o shit!
Jest pro.
Moc.
Dobra.
Jej.
Bez kitu myślałem.
Mm, dobra. Żelazo obecne?
Myślałem, że mnie zabije.
O, trzy akurat. To robimy... E, robimy wiaderko.
Jedno wiaderko, i a żelazo sobie zostawimy jeszcze na na przykład kilof albo coś innego. Tak, jedno wiaderko nam starczy.
No, dokładnie. Zresztą to chyba nie jest jedyne żelazo.
Achievement. Yeah. No, na pewno gdzieś znajdziemy jeszcze.
Tutaj, także... Nie idź za mną, nie bij mnie, nie, nie tykaj.
Pokaż.
W ogóle się nie pchaj, jak, jak, jak stoję na krawędzi.
<laughs> Okej.
Jezu.
Uważaj na tego ziomka.
No nie, kobla mi zbrakło. Masz kobla?
Mam? Mam?
Masz? O, tu daj. Tu.
Mam pół stacka.
No nie żartuj.
No.
Jaki klient?
<laughs>
A skąd ty go masz? Kurde.
Ciągle tam coś kopię.
Hm. Kurde. O, o, oj, oj.
Uważaj. Uważaj.
Oj. Ale pająki w dzień nie atakują chyba.
A, no tak. O fuck. Jaki ja ogarnięty jest.
Nie atakują, prawda?
Nie, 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 nie.
Gdzieś tu Edzia słyszę.
A on tu za, zawsze biega gdzieś obok. Dobra, poszły dwie pochodnie. Nasionka.
Dobra, to...
Siema, Edziu.
Generator kobla. Gdzie ja mam go zrobić, kurna?
Nie wiem, musimy znaleźć... A.
O, wiesz co? Generator. Tutaj będą rosły drzewa. Mm, to generator może zrobię na tej... W tym miejscu z tych resztek tej, tej wysepki, którą ty żeś przekopał do granic możliwości.
Tak, lubię przekopywać do granic możliwości.
Lol.
Ja to teraz tutaj trawę ogarniam.
Tu jeszcze coś jest pod spodem?
Czy może mi nasionka wylecą? Dobra, mam osiem nasionek nowych.
O.
Nie trafić pająka, nie, nie, nie.
Kurde, no... Mm.
Co?
Tak żeś to tu, kurna, <laughs> przekopał, że nawet nie ma gdzie tego zrobić.
Oj tam. Patrz, już mamy trzydzieści nasionek, możemy zrobić farmę. Ale nie melonów.
O.
<laughs> Możemy taką dla siebie.
O, to ja już wiem, o co chodzi.
A co? Karo już?
Farma, ale czego chcesz, słuchaj, zrobić?
No wiesz, trzeba dużo światła, tak. <laughs>
<laughs> Dobra, ucieczka od tematu. Ja pierdzielę. O nie.
No patrz, Karol, w pierwszym odcinku chyba nam się nic nie uda zrealizować. No, no.
No, generator kobla to taka lipa troszkę tutaj.
Mhm.
Chociaż powiem ci, że i tak nie jest źle.
Mamy dużo materiałów. Jak na początek, głupi pająk.
No to po co zaczynasz ze starszymi?
<laughs> Oj tam, oj tam.
No nie, kilof mi się skończy. Katem.
Pająk mnie pcha.
O nie! Słuchaj, to nie daj się!
Czekaj, ja, ja, ja go zepcham, ja go zepcham do... O, sadzonkę dostałem. <gasps> Fuck! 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 Coś, coś mnie biło. Coś, coś mnie biło.
Co ci jest?
O fuck, pająk mnie bije.
Tak? W dzień? Lols.
<laughs>
Czekaj, tu źródełko i tutaj...
Papa, pajączku. No przecież pająk mnie bił. Ale później mnie zostawił. Nie wiem, o co chodzi.
Ajajaj, kurna.
Na zdrowie.
To chyba się...
<laughs>
No nie, to było słychać!
Tak.
Ja pierdzie... Ale bym kobla wypieprzyła!
No nie wiem.
Jaki fail!
Czekaj, jakie tam jeszcze zadania sobie ogarnę z Monster Trap? To na razie nic nie znaleźliśmy, grzybków żadnych nie widzieliśmy. Mosty, mosty jak na razie robimy, farmę melonów, dobra. Karo! dwadzieścia pięć minut.
Co?
<laughs> No?
Już? No nie.
No.
Kurde, a ja tutaj się bawię z e, generatorem kobla, który, którego...
A masz lawę? A masz lawę?
Proszę? No nie jeszcze.
Aha, okej. <laughs> Okay. Rozumiem.
Tylko po prostu tak <laughs> skminiam.
Gdzie mogę drzewko posadzić?
Czekaj.
Koło spawnu. Ui. Hop, no.
E,
Co?
jak lawą zalejesz wodę,
Mhm.
to stworzy się ten... E, cobblestone, tak?
Jak lawą wodę, no.
Mm, okej. Czyli na dłuższej będzie lawa, tu będzie... Kurna, ale jak to się jedno... No nie! Jeszcze miejsca zbrakło.
Gdzie?
No tutaj na ten generator. Łe.
Dobra, zabiłem pająka.
Mm.
Zbytnio się go bałem, żeby go zostawić samemu. Samego.
<laughs>
<laughs>
Kurde.
Czyli impreza ogarnięta na tej wyspie.
Mm, dobra.
Jest ładnie.
No i potencjalny generator też już chyba.
Karo? Karo.
Nie wiem, jeżeli dobrze go zrobiłam, albo mogłam zrobić lepiej, to piszcie tam, wiecie, w komentarzach.
Okej, Karo, ale wiesz co? Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Dlaczego ja sobie nie zrobiłem jeszcze toporka? <laughs>
Nie wiem, a to bijesz ręką <laughs>
No, wszystkie drzewa ręką ubijam. Ols.
Ojej.
Wow, prawie bym spadł, bo nie wiem, gdzie jestem.
Czekaj, którędy to jest teraz? Tędy się wychodzi, lols.
No, tam jakoś.
Aha, tutaj!
Mhm.
Wejście dla ninja.
Ninja.
Oj, oj, oj. Jesteś głodny?
No, trochę.
Mm, tam w skrzyni zostawiłam trochę tych um, melonów, także chcesz to sobie tam, wiesz, wszam. Tylko zostaw jednego.
Okej.
Nie bądź taki samolubny, bo mnie też trzy zostały.
Dobra, to.
Kurde. Ech, jak robisz toporek... Nie potrzeba ci kobla na toporek?
Eee, czekaj, powtórz.
Nie potrzeba ci kobla na toporek? Przypadkiem?
Nie. Ja mam hardkorowy toporek.
Drewniany.
O fuck. O fuck. O fuck.
Co?
Dobra, już mogę się latać siekierką, okej. <laughs>
A, to! <laughs> Ojej! Za dużo pluginów.
Tak.
Kurde, dobra. Teraz którą wyspę? Wiesz co ja bym proponowała?
Kolejno z... zakończyć odcinek? Tak, bo się już dosyć długi zrobił.
No.
Pewnie już się niektórym nudzi. <laughs> Tak więc dobra, chodźmy.
No nic, dobra.
Chodźmy tutaj, tutaj, tutaj. Mm, pyk. Akurat zachód słońca, za koniec dnia.
Dobra.
Księżyc wychodzi. Monster, bla, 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 bla. Dobra, nie. No. Karo, kończysz czy ja mam kończyć?
A wiesz co? Ty skończ.
Okej, tak więc to by było na tyle w tym odcinku. No, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. My się z wami żegnamy. Na razie i cześć. Kredek dla Karo, na razie, pa.
No, trzymajcie się. Pa.